No cześć, słuchajcie. Witam was y, w filmiku takim po dłuższej przerwie. Nie kręciłem dosyć długo, no bo zwyczajnie nie miałem za bardzo czasu, ale teraz chciałbym nakręcić tam kilka odcinków i wrzucę wam je. Także będą one tam za jakiś czas, nie mogę wam jeszcze powiedzieć dokładnie kiedy, ale jak pewnie już zauważyliście po jakości e, filmu, bo to jest film, nie jest to zdjęcie. No, kupiłem, znaczy, no mam do dyspozycji taki aparacik, w sumie dobry. Yy, można, można nim nagrywać w jakości dziesięć osiemdziesiąt p. No, także wcześniej nagrywałem takim Soniakiem. Yy, no, aparat wiadomo, tam taki kompakt, no nie można było od niego za dużo wymagać. Tutaj ostrość mi nie chce chwycić, ale generalnie tam dalej ten łapie ostrość na dalszą, dalszą tą. To był taki Sony. Kupiłem go chyba za pięć złotych, ma dziesięć, dziesięć razy zoom optyczny i nagrywa w dziesięć, w siedemset dwadzieścia tej rozdzielczości, czyli trochę słabszej. Natomiast ten to jest Nikon. To jest Nikon, już wam mówię, D siedem tysięcy sto. Także no mam taki sprzęt do dyspozycji i będą w lepszej jakości trochę te filmy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Yy, także ten. Także no w sumie tyle wam chciałem powiedzieć. Hmm. Właśnie tak jak mówiłem, tam filmów możecie się spodziewać tam w jakimś czasie krótkim. Powiem wam yy, w następnych odcinkach jakieś takie informacje, w co należy się ubierać na motor i co ja ubieram, gdy jadę gdzieś, nie? Także to wam powiem, to wiadomo tam jakie rzeczy, a wam pokażę też, bo kilka rzeczy nowych sobie kupiłem też na motor. I nie to, żebym chciał się wam pochwalić, ale powiedzieć, że po prostu można dosyć tanio kupić całkiem dobre rzeczy, takie, których można używać i bezpieczeństwo nasze się zwiększa.
Także myślę, że to było na tyle. Taki filmik informacyjny, żebyście wiedzieli, co tam, bo już dawno dosyć nie nagrywałem i chciałem się wam po prostu przekazać te informacje. Także no dzięki za oglądanie tego filmu. Wiem, że on nie ma jakiegoś większego tutaj motywu, ale takie krótkie informacje, co dalej i czy kanał w ogóle będzie dalej, będę coś wrzucał. Myślę, że będę, ale już nie tak często jak wcześniej, bo y, jednak tutaj no musicie wiedzieć o tym, że w Simsonie tak za bardzo nie ma co robić, a nie chcę też tam rozkręcać całego silnika i wam pokazywać środka, bo to zwyczajnie nie ma sensu. No Simson na tą chwilę ma dwanaście i pół tysiąca przejechane. Nie jest to dużo jak na taką maszynę. I tam naprawdę nie, nie, nic się nie psuje, szczerze mówiąc, i myślę, że po prostu nie możecie tego ode mnie oczekiwać, że będę nagrywał filmy z, z tam rozbieranie silnika czy coś takiego, no bo zwyczajnie tego nie chcę, nie chcę tam nic ruszać, bo, bo tak jak, tak jak zrobili to tam w fabryce, to jest chyba najlepiej i, i lepiej tego nie poprawiać ani nie udoskonalać, jeżeli mam taki motor w takim stanie dobrym dosyć, nie? No także myślę, że to uszanujecie i zapraszam do komentowania, subskrypcji, lajkujcie mój fanpage mojego kanału na Facebooku, zadawajcie pytania. Sorry, że po prostu no, nie odpisuję czasami, no ale też nie mam za bardzo czasu i to czasami też mi gdzieś, gdzieś ucieka, przeczytam i później zapomnę wam odpisać, także nie bądźcie na mnie obrażeni. Polecam wam forum tam Simsony kropka net, dosyć dobre. Niestety to moje Simson poradniki, no, no nie widzę takiego dużego sensu prowadzenia tego, tej stronki, tego forum, bo tam, no, bo zwyczajnie nikt nie pisze, nie? Po prostu cały czas jest było zaspamowane i tak dalej. No, także to było na tyle. Także tak jak mówiłem, dzięki za oglądanie. Zapraszam do kolejnych filmików. Na razie, trzymajcie się.